Hej, dziś będę pokonywać labirynt brainrotów. Znalazłam to w ogóle, że jest coś takiego. O, i słyszycie te okropne dźwięki? Tam jest Capibarini Kokosini i razem z widzami będę chciała dać radę w ogóle przeżyć tutaj. Mamy taki plus, mega szybko możemy biegać. I powiem wam tak, jestem bardzo tutaj ciekawa. Już y, próbowałam przejść kawalątek i są mega tutaj utrudnienia. I kurczę, powiem wam tak, trochę się boję, ale ja mam tutaj bardzo dzielnych widzów i mam nadzieję, że nam się uda to przejść. W ogóle nie wiem, jak stąd wtedy uciekać, ale słyszę jakieś... <gasps> Widzicie, co to jest? O nie, Capibarini Kokosini! Co ty tutaj robisz? Nie, zabił mnie! Co to ma być? Kurczaki, ej, czy to jest Bella? Kurczę, czy to jest Bella? Nie, chyba nie, tylko ktoś ma takiego skina podobnego, wiecie? Bo już myślałam, że Bella w to gra i mówię, nie, no znowu nagramy podobny odcinek, albo taki sam dosłownie i on pójdzie kilka dni później i mówię, nie, no nieźle. Dobra, słuchajcie, ja muszę uciekać od Capibarini Kokosini. Uciekam od niego i teraz tak, może spróbuję pójść w ogóle drugą stroną, powiem wam tak, bo ta pierwsza strona jest bardzo przerażająca. I tutaj u góry niestety mamy takie coś, że jednak nam to tutaj przeszkadza w pokonywaniu wszystkiego. Oh my god, co to jest? Jesteśmy bardzo daleko z tego, co widzę. E, tutaj jest w ogóle jakiś pieniążek, ale okej, dobra, dobra. E, uda nam się tutaj wspiąć, czy nie? <gasps> Nie, dobra, od razu umieramy. O kurczaki, patrzcie, co tutaj się dzieje. Jednak będziemy musieli non-stop uciekać przed Capibarini Kokosini. Czy on mnie tutaj uda radę? Nie, no znowu. Uda radę, da radę yy, zabić. Tam osoba jest bardzo daleko i naprawdę ona jest mega podobna do Belli, więc ja przypadkiem, yy, czy yy, ja go rozkminiałam, czy to przypadkiem nie jest Bella, bo w ogóle jest daleko. Ale chyba nie, chyba nie, bo już by więcej widzów było i fanów Belli i ogólnie byłoby bardziej tutaj wszystko widoczne. Dobra, yy, powiem wam tak, creepy to jest. I tutaj na bank jest wszystko za Robuxy, no oczywiście, że tak. I teraz tak, yy, oh my god, ale to jest ogromne, widzicie to? Jak my mamy to pokonać w ogóle? Ten Capibarini Kokosini jest naprawdę mega mocny. On tutaj do wszystkich strzela. Ja w ogóle nie wiem, gdzie on jest w jakimś tam momencie. Nie wiem, co to ma być, co tutaj się dzieje, o co tutaj chodzi. I powiem wam tak, to jest creepy. Jak od niego uciec? Nie mam pojęcia. To jest jakiś wiatr. Dobra, on nam pomaga jeszcze, jeszcze szybciej latać. E, o! O kurczaki. Dobra, o co tu chodzi? Co to jest za przycisk? Co my mamy tym zrobić? Ej, nie można go nacisnąć. <gasps> Oh no, niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. Y, jak my mamy się przedostać przez to? Jak ten Kapibarini Kokosini tutaj nagle przybiegnie? I, i co, i co? Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. <gasps> Tung, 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 tung. Ja mam nadzieję, że w tej klatce przeżyję. Dobra, jestem w klatce, okej, okej. Może to będzie jednak takie bezpieczne miejsce i nam się tutaj nic nie stanie. Tak mi się wydaje, bo tam jest Tung Tung Sahur. Ja się go bardzo boję, on jest przerażający. Jak ja mam tutaj od niego uciec? Dobra, y, on poleciał tam, to ja może w tą stronę. Y, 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 okej, okej. Y, tu znają życie, znowu będzie jakiś brainrot. Y, tutaj znowu coś będzie. Jednak nie będę wchodzić na to tam u góry, bo się trochę boję. Tylko chciałabym tak zerknąć. Czekajcie, bo tu, tu nawet nie mam jak uciekać. Muszę tak. Y, o nie, ślepy zaułek. Jednak pobiegłam w złą stronę. Niedobrze. Ej, niech ten Tung Tung zobaczy kogoś innego. I niech on stąd idzie, błagam. No weźcie. Nie, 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 nie. Tylko nie. Nie tu, nie tu, błagam, nie. Już byłam tak daleko. W sensie, no było lepiej, ale no dobra, dobra. Kapibarini Kokosini jest teraz tutaj. Uciekam, uciekam, uciekam. Ktoś go musiał zamknąć, albo w ogóle coś takiego musiało się wydarzyć, że on się tam przeteleportował, coś takiego. Nie wiem, ale dobra. Jestem bardzo ciekawa. Czy może w tą stronę jednak uda mi się przejść? Raczej nie ma w ogóle takiej... O, czekajcie, tam jest jakiś sklep, coś takiego. Czekajcie, czekajcie, ja tam idę. No, to sobie poszłam. Ładnie. Weszłam w jakiś ślepy zaułek. Nieźle nami, nieźle. Dobra, czekam, aż tutaj lasery się... Y, oj, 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 kapibarini, kapibarini, niedobrze, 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 znowu mnie złapie, znowu mnie złapie. Ej, dobra, y, przeteleportowałam się gdzieś, ale gdzie jestem? <gasps> Ej, ja nie mam pojęcia, gdzie mam iść w ogóle? Mi ciągle pokazuje, że ja jestem gdzieś y, niby dobrze, ale, ale jednak coś mi tutaj nie pasuje, słuchajcie. Dobra, i cofam się. Okej, okej, czyli tak będzie lepiej. Muszę iść w tą stronę, ale tutaj w ogóle nie ma czegoś takiego, że wiecie, że, że, że coś? Znowu się cofam? No nie, no chyba to jest jakiś żart po prostu. Co to ma być? Którędy ja mam niby wyjść? Nie, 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 nie. Tung Tung znowu nas znajdzie. Tung Tung, uciekaj stąd, uciekaj, błagam, błagam, błagam. Uciekam, uciekam od Tung Tunga. Ale on biegnie, ale on biegnie, patrzcie jak ja uciekam, patrzcie, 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 patrzcie. Czy ja biegnę dobrze? Lasery, błagam, otwierajcie się. Nice, dobra. Nie, byłam pewna, że to zamknie Tung Tunga, ale jednak się nie udało. O, o, niedobrze. Biegnę tutaj, okej. Więc już wiem, że to nas tutaj transportuje, ale ja jestem o wiele, wiele dalej teraz. <gasps> Co ja mam zrobić? Ej, ja nie wiem. Nie uda mi się. Na bank mi się nie uda. Ej, to jest naprawdę trudne, powiem wam tak. Nie wiemy dokładnie, w którą stronę iść. Tutaj widzowie też za bardzo nie mają jak mi pomóc. Nie, Tung, tung, uciekam przed tobą. Nie, no myślałam, że klatka na niego spadnie. Chociaż jedy... fajnie by było, no. A tu co? A tu nic. Dobra, uciekam stąd, uciekam, uciekam. Nie, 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 spowolniło mnie. O kurczaki, co jest? To jest jakieś, nie wiem, to jest creepy. Dobra, pobiegłam tutaj, gdzie wam mówiłam, ale jednak się okazało, że to nie jest wcale tak łatwo tutaj wszystko ogarnąć. To jest naprawdę trudne. Ja normalnie ciągle wyglądam, jakbym się cofała. Kurczę, nie wiem, o co z tym chodzi, ale tam jest Assassino Cappuccino. O nie, nie, nie. To co? No znowu Tung Tung przyjdzie tutaj. No znowu, no. No to jest chyba już jakiś żart po prostu. Ja stąd uciekam, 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 uciekam. Uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, biegnę w drugą stronę. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. On normalnie leci za nami. On za nami leci. Niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. Jak ja mam to tutaj zrobić? Kurczę. I znowu ściana. Nie, no jest chyba jakiś żart po prostu. To jest chyba jakiś po prostu żart. Jak my mamy to tutaj pokonać? Nie wiem. Dobra, czekajcie, czekam, czekam, czekam i uciekam, i uciekam. Nie, dobra, ale to mi nic nie zrobiło. Nie, to jest po prostu śmieszne. Tam była już bezpieczna strefa. To jest przerażające. Jak ja mam to niby zrobić? No, aha, to jego, jego akurat nie zauważyłam. Idź stąd, kokosini. Dobra, ja zaczęłam skakać, żeby było niby szybciej. Ale zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, hopa, hopa, hopa. Hopa, hopa, hopa. Czy to może... <gasps> Cappuccino. O nie, niedobrze, niedobrze, niedobrze. On jest jeszcze szybszy, jeszcze mocniejszy. Dobra, uciekłam tu. Okej, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Tu pokazuje, że niby dobrze idę, że niby się poruszam do przodu i znów do tyłu. O co z tym chodzi? Co to ma być? To... O nie, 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 nie. Niedobrze, niedobrze. To jest naprawdę labirynt bez wyjścia. My z dziewczynami robiłyśmy na Brookhaven labirynt, ale ja nie wiedziałam, że on będzie pięć razy trudniejszy. No nie, nie, nie. Tamten, co my zrobiłyśmy, był jednak mega, mega łatwy i mega fajny. No niedobrze, niedobrze. Dobra, lecę tędy, lecę tędy. Zobaczę, co tutaj jest. I tu chyba była ta ściana, co nie? Czy nie? Dobra. Ej, zobaczymy, co tu jest. Jestem ciekawa. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Pokazuję, że się poruszam do przodu. Nie wiem jak bardzo, ale pokazuje, że coś jednak jest okej. Dobra. I znowu do tyłu. O nie, ściana. No chyba żart. Ej, naprawdę stąd nie ma wyjścia. Nie, no kurczę, myślałam, że uda mi się chociaż jakoś tam przeskoczyć, ale powiem wam tak, to jest tak trudne, że ja nawet nie mam pojęcia, co tutaj robić. Jestem noob, no my tak samo, po prostu nie da rady tego przejść. A te dwie osoby, nie wiem jakim cudem się tam dostały, ale na bank coś stąd kupiły za robuxy. A jeśli wy próbowaliście grać w tą gierkę, to dajcie mi znaka, na którym punkcie skończyliście, bo my byłyśmy bardzo blisko tego, ale nie udało nam się jednak dojść tam. A jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie nam wszystkim łapkę w górę i możecie dać subika. A my się z wami żegnamy. Pa, pa!